Warren Buffett 24% rok do roku przez 50 lat. Joel Greenblatt 50% rok do roku przez 20 lat. Peter Lynch 30% rok do roku przez 13 lat. Ci inwestorzy reprezentują najskuteczniejsze wyniki w historii inwestowania. Przestań szukać i poznaj strategię ludzi, którzy naprawdę dorobili się dzięki rynkowi. Podręcznik Strategii Inwestycyjnych Mistrzów pomoże Ci w końcu opracować strategię oraz wybrać odpowiednie spółki. Zastosuj tajniki prawdziwych tytanów giełdy i w końcu zacznij zarabiać. Dla finansowej edukacji.
Dużo osób pod materiałami pyta mnie, czy są biznesy, które można by było kupić na zawsze i po prostu trzymać je na zawsze. I co do zasady trzeba odpowiedzieć, że nie, nie można czegoś takiego robić. Natomiast są biznesy, które można trzymać bardzo, bardzo długo. I tak naprawdę to, co mówi Warren Buffett, że biznes można sprzedać w dwóch momentach, kiedy staje się bardzo drogi, albo kiedy przestaje być dobry. Więc są takie wyjścia, kiedy musimy sprzedać biznes, po prostu stracimy pieniądze. Natomiast kupując najlepsze firmy na świecie, które posiadają bardzo mocne przewagi konkurencyjne w stosunku do rynku i do całego segmentu, no szansa na to, że ten biznes stanie się bardzo zły, jest bardzo mało prawdopodobna i w takiej sytuacji powinniśmy kierować się tylko i wyłącznie skrajnie wysoką wyceną. I należy pamiętać, że to będą przede wszystkim firmy technologiczne, ponieważ firmę, którą jeżeli chcemy kupić na zawsze, dajmy na to, ona musi mieć wysoką rentowność z kapitału własnego, czyli musi mieć wysoki współczynnik return on equity, czyli zysk netto dzielony przez kapitał własny, i musi mieć wysoką marżę netto, czyli zysk netto dzielony przez przychody. Więc to są takie główne wskaźniki jakościowe, którymi musimy się sugerować. Oczywiście marża operacyjna musi być powyżej 3%, bo jeżeli jest poniżej, to jest katastrofa. I wtedy, dobierając taką firmę pod względem bardzo wysokiej wartości tych wskaźników, bardzo wysokich w stosunku do konkurencji oczywiście, a nie w liczbach bezwzględnych, taką firmę możemy trzymać bardzo długo. Tutaj jedynym czynnikiem jest wtedy wycena. Dam takie przykłady takich firm, które mogą być biznesami na zawsze. Więc tak, pierwszą firmą, którą można się zastanowić nad takim biznesem na zawsze, jest Microsoft. Tutaj mamy rentowność z kapitału własnego ROE. Ona jest trochę podbita przez zadłużenie, o tym należy pamiętać, ale w nieduży sposób, po prostu oni mają bardzo wysoką rentowność z kapitału własnego na poziomie 45. Marżę netto na poziomie 35 i marżę operacyjną na poziomie 40. To jest jeden z najlepszych wyników na świecie, to zresztą pokazuje, dlaczego ta firma rzadko jest tania.
I w takich podstawowych liczbach, w podstawowych miarach, których większość inwestorów używa w Polsce oraz szkoleniowców w Polsce, czyli cenie do zysku, price to earning, no wydaje się, że firma jest droga. Natomiast lepszym wskaźnikiem do określenia wartości firmy, której rosną zyski, jest wskaźnik PEG, Price to Earning Growth, o którym już mówiłem, wskaźnik Petera Lyncha, który nam mówi, czy firma jest tania w stosunku do wzrostu zysków z jakiegoś tam okresu. Na GuruFocus używa się Price to Earning Growth z EBITDA z ostatnich 5 lat, wzrostu EBITDA. Kolejny wskaźnik bardzo ciekawy, którym można się posługiwać, to jest na przykład próba wyliczenia ceny fair value dla jakiejś firmy i wtedy w wartości PEG, która normalnie podaje się, że taki fair value PEG jest na poziomie 1, dla firmy technologicznej uważamy, że fair value PEG jest na poziomie 1,5, więc podrzucamy 1,5, to mnożymy przez pięcioletni wzrost EBITDA i to mnożymy przez zysk przypadający na akcje z ostatnich 12 miesięcy bez wydarzeń jednorazowych. Można do tego jeszcze zrobić taki wzór w stylu takim klasycznym. On nie jest do końca sprawdzony, nie jest taki świetny. Po prostu sprawdzamy, czy wskaźnik Benisha jest na niskim poziomie, przepraszam, że po prostu wskazuje na to, czy firma manipuluje zyskami, czy nie. Jeżeli nie manipuluje, to jest duża firma, to można zobaczyć medianę ceny do zysku z ostatnich 5 lat, pomnożyć obecną cenę do zysku przez przewidywany EPS, no i w taki sposób określimy cenę fair value w taki najprostszy sposób. I po prostu cała strategia polega na tym, żeby kupić firmę poniżej tej ceny fair value i wtedy kupujemy świetny biznes za uczciwe pieniądze. Czy Microsoft jest obecnie tanią firmą? Nie, jest średnio wyceniany, neutralnie, ale warto go śledzić, bo jeżeli PEG, ten price to earning growth, by spadł do poziomu 1, obecnie wynosi 1,47, to wtedy warto byłoby zainteresować się jakimś zakupem tych akcji. Oczywiście bardzo, bardzo długoterminowo, więc w ogóle warto śledzić tego typu firmy. Kolejną firmą, którą można się zainteresować, jeżeli chodzi o taki zakup na zawsze, co prawda konkurencję ma niesamowitą i to może ją pogrążyć w średnim okresie czasu, jest to firma Netflix. Netflix no, jest najbardziej znanym dostawcą seriali i usług multimedialnych na świecie. Amazon ostatnio przejął studio, które zajmuje się dystrybucją filmów, jedno z takich legendarnych studiów filmowych, więc Amazon Prime jest ogromną konkurencją na Netflixa, natomiast Netflix on już tak głęboko zakorzenił się w popkulturze pokoleń roczników 9, 8, 2000, czy tam jeszcze, czy nawet milenialsów, że myślę, że ciężko będzie go wykroić z rynku. Natomiast jego wycena obecnie jest no, droga. Tutaj nawet wskaźnik PEG nam sugeruje, że on jest na poziomie 1,97, czyli jest drogi. Natomiast ja uważam, że negatywne informacje związane z Amazonem no, spowodują to, że Netflix może się posypać i to będzie dobra okazja do akumulacji. Na razie fundusze akumulują Netflixa, natomiast ja bym poczekał. Co do zasady forward jest na poziomie 47, obecna cena do zysku jest na poziomie 60, czyli ten wzrost zysków jest przewidywany, ale ja bym poczekał. Nie warto pchać się w firmę, która może, naprawdę tutaj może przyjść bessa. I przy jakiej cenie warto łapać Netflixa?
Tutaj są różne są zdania. Według mnie, gdyby ktoś mnie pytał, kiedy można byłoby się zastanowić nad Netflixem, to bym powiedział, że $290. 290, coś takiego, może 300. Obecnie, no jak widzimy zresztą, to jest ponad $400, więc tutaj jest duży potencjał do spadku. Jeżeli by spadło w okolice $200, to by była skrajnie niska cena. To by była taka typowa firma w stylu Petera Lyncha. Więc jak spadnie Netflix tam z $480 na 300, 200, coś takiego, no to wtedy warto to zająć pozycję również dla inwestorów wartość, ponieważ no to będzie dobra wycena w stosunku do wzrostu zysków. Kolejną firmą, którą można śledzić, jeżeli chodzi o taki zakup na zawsze, jest to Amazon, o którym już mówiłem. Te firmy są stosunkowo drogie. Czy one nie są skrajnie drogie, to nie jest bańka spekulacyjna z 2000 roku, ponieważ tutaj zyski pokrywają się ze wzrostem cen akcji. Natomiast no, w wartościach nawet wskaźnika PEG one nie są skrajnie tanie. PEG dla Amazona wynosi 1,44. To nie jest wysoko, to też należy pamiętać, czyli ten wzrost zysków i cena akcji jest uzasadniona. Natomiast jeżeli by taki Amazon miał jakiś gorszy okres, no to cena akcji by się posypała, bo jego wzrost akcji jest oparty na wzroście zysku. O tym należy pamiętać. I tutaj również, ile można taki inwestor wartość, za ile by kupił Amazona? Oczywiście, można go kupić teraz i dokupić sobie go przy niższych cenach w przyszłości. Natomiast obecnie, gdyby ktoś mnie pytał, jaka jest cena fair value Amazona, czyli niska, bo ja zazwyczaj staram się zaniżyć cenę, no to jest około 1700 dolarów. Plus minus 1800, 1900, coś takiego. Obecnie Amazon kosztuje 3200 dolarów, więc tutaj również można zajmować pozycję teraz, bo to jest buy, ta stara taka strategia, o której często mówi Buffett, buy and hold forever. Natomiast teraz zajęcie pozycji nie jest złą tak strasznie opcją, no bo to nie jest bubel, to nie są firmy, które na przykład zajmują się usługami w chmurze i obiecują wiele rzeczy, natomiast nie wykazują zysku, albo zysk jest tak niski, że tam cena do PEG jest na poziomie paruset, czy nawet PEG, jeżeli byśmy zrobili taki PEG nietypowy, porównali ostatni wzrost zysków z ostatnich 3 lat, to by się okazało, że jest bardzo wysoki, czyli no firma w ogóle nie ma dynamiki zysku, a jej wycena jest oparta tylko i wyłącznie na jakichś domniemaniach. No, biznesem taki również, który może się okazać taką fajną opcją jest Alibaba. Tutaj ja już o niej wielokrotnie mówiłem, więc jeżeli chodzi o wskaźniki, po prostu warto ją śledzić. Jeżeli ROE spadnie poniżej 12%, wtedy trzeba niestety Alibabę sprzedać nawet ze stratą. Natomiast obecnie ROE jest wysokie, jest powyżej 18, więc warto natomiast to śledzić. Tak samo marża netto. Jeżeli marża netto dla Alibaby by spadła poniżej 10, wtedy należy ją sprzedać i kupić coś innego. Po prostu wtedy firma nie będzie spełniała naszych wskaźników, ale uważam, że nie spadnie, jakby ma gorszy okres swojej historii, ale zazwyczaj takie okresy są okazją do akumulacji na długi termin, więc zajęcie pozycji z całą pewnością nie jest błędem.
Kolejna firma, Tencent, o niej też już wielokrotnie mówiłem. Chiński Microsoft, niesamowite rentowności, jest po mocnej korekcie, warto się zainteresować. Co prawda fair value według mnie jest na poziomie 68 dolarów amerykańskich, bo ja teraz patrzę na firmę notowaną w postaci ADR-u amerykańskiego, więc potencjał do spadku jest, ale nigdy nie trafimy w dołek i nie wiemy, <clears throat> czy rynek postanowi zrealizować tą korektę. Jak nie postanowi, no to stracimy, dlatego zajęcie teraz pozycji częściowej na długi termin dla tej firmy jest z całą pewnością dobrą opcją. Więc jeżeli chcemy mieć firmę na zawsze, musimy mieć wysoką rentowność, wysoką marżę netto. Najlepiej, jeżeli to jest firma z niskim wskaźnikiem PEG, musi być niski PEG. Jeżeli mamy firmę z wysoką ceną do zysku, ona nie powinna nas odstraszyć od inwestowania. To, co mówił Peter Lynch, który jest też inwestorem w wartość, że cena do zysku nawet na poziomie 45 nie jest wysoka, pod warunkiem, że jest niski wskaźnik PEG, szybki wzrost zysków, wysoka rentowność z kapitału własnego. Firma działa w fajnej, rozwojowej branży i ma ta wycena fair value teoretyczna, czyli ten uczciwy PEG mnożony przez pięcioletni wzrost EBITDA i mnożony przez zysk przypadający na akcję z ostatnich 12 miesięcy, jest no, poniżej powiedzmy 1,5, tak? Wynik tego działania. Więc o tym należy pamiętać. Tutaj też warto się kierować przy doborze firm, jak chcemy kupować firmę na zawsze, żeby to zadłużenie nie było zbyt wysokie. Co to oznacza zbyt wysokie? Dla firm Buffett by powiedział, że no, ważne jest to, żeby firma była w stanie szybko ze swoich zysków to zadłużenie spłacić, więc można sprawdzić, w jakim okresie, ilu lat firma jest w stanie spłacić zadłużenie, im mniej, tym lepiej. Warto porównywać te firmy. A druga opcja, no to po prostu sprawdzać, czy firma, którą chcemy zakupić na zawsze, ma zadłużenie poniżej 130%. Jeżeli firma ma zadłużenie poniżej 130% po odjęciu gotówki, to można ją trzymać. Jeżeli firma posiada 100% długu albo 200% długu, ale posiada 100% gotówki do tego zadłużenia, no to firma w sumie nie ma długu. Więc tutaj również warto się kierować tym zadłużeniem. Natomiast jeżeli to zadłużenie jest w setkach procent, 500, 600, 700% i firma nie ma gotówki, nie powinniśmy inwestować ją na zawsze. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania związane z inwestycjami, zapraszam do kontaktu na maila czy na Skype'a w ramach darmowej konsultacji. Więc tutaj oczywiście, jeżeli będą jakieś pytania, proszę pytać. Więcej niedługo pojawi się filmów o mistrzach inwestycyjnych, których opisałem w pracy Strategii Inwestycyjnych Mistrzów. Zapraszam na tą stronę do zainteresowania się pracą. Życzę udanych inwestycji. No i życzę udanego dnia.